Kasztanowice. Miejsce pełne tajemnic oraz nudnych i bez chęci do życia ludzi. Jednak żyje w nim pewien youtuber. Zwał go Adek Lego. Nie jest on ciekawą, interesującą czy inteligentną osobą. Ale jest przeciętnym youtuberem. Dlatego pokażę wam przeciętny dzień z życia naszego bohatera.
To za piękny dzień. Czas wyruszyć do pracy, w sumie jak codziennie. Zmęczony jestem t- totalnie. Nie wyspałem się. Mogłem iść szybciej spać, a nie siedzę do tej nie wiadomo której i gram w te gry walone. YouTube. To jest ten cały YouTube. Właśnie tak wygląda życie YouTubera. Chodzisz spać o nie wiadomo której, bo musisz montować. Chyba że sobie wynajmiesz montażystów, ale nie stać mnie. Ach, czy co oni nic tu nowego nie wybudują? Ale w sumie, czy coś tu jest więcej do potrze- potrzebne? Chyba nie. Miasto jest mia- jak, jak miasto, no. Tyle co jest, to jest. Tutaj, kurde, chyba Witka chwilowo nie ma. Ten chyba, że jest gdzieś tam, robi. Co, nie wiem. No dobra, czas wejść do e, budynku pracy. Nie chce mi się totalnie to. Ach, praca czyni wolnym. Zgadza się, zgadza się. Praca czyni wolnym. O mój Boże. Halo, ktoś tu jest? Czy nikogo nie ma? Hmm. Powinni, powinni wejść ludzie. Kurde. Chyba, że na górze ktoś jest. Dobra, to ja sprawdzę. O, witajcie. Widzę, że tu pracę to nieźle.
Siema, Adaś.
Witajcie. Kurde, widzę, że tu nieźle się bawicie. Dobra, ja dzisiaj będę, jestem na zmianie na offsecie, co nie? Czy, czy jak tam?
Mhm.
Dobra. To później ładne. Dobra. Czas wziąć się za robotę i drukować.
Tak oto minęły godziny Adkowi Lego. Między momentami rozmyślania nad sensem swojego zawodu i życia, Adam wpadł na pomysł, aby zaprosić swoich przyjaciół do knajpy pod rybą, aby trochę się napić i zapomnieć o jego problemach życiowych.
Dobra, chyba już pora na mnie, już wybija moja godzina, więc lecę tylko do góry się pożegnać i lecę. Hej, wy też już kończycie, czy jeszcze tu siedzicie?
No idziemy już.
Tak, zaraz idziecie, dobra. A ogólnie słuchaj, Zuzia, jest ten, ten taki pomysł mam, że zaprosić ciebie i księdza Witka i, i handlarza na ten, do, może pójdziemy, nie? Wieczorem do restauracji na przykład, coś zjeść, pogadać ogólnie.
Spoko. Dobry pomysł.
No i dobra, to wtedy się widzimy później, nie?
Mhm.
Dobra, to cześć. No, no dobra. To jest ogarnięte, to czas lecieć po następnego tego, ziuta.
Tak oto Adam zaprosił pierwszą osobę na swój melanż, jednak czekało go jeszcze parę odwiedzin, a pierwszą osobą, jaką spotka, jest nikt inny jak wielbiony i uszanowany ksiądz Żuk.
Czas iść do księdza, zobaczymy. To może przeprowadza mszę, to mo może ten, nie pójdzie, ale zob- Jezu, co tak głośno? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Halo? Halo?
Och, Adamie, wybacz mi.
Co to, e, co to, co, co tu się działo?
Po prostu e, testowałem nowe organy.
Co, co to miało być? Nowe organy testowałeś, rozumiem, rozumiem, Jezu, tak głośno to słychać na całe miasto.
Mhm. Po, co, po cóż tu przyszedłeś, Adamie?
Po cóż ja przyszedłem? No przyszedłem po to, żeby może zaoferować ci wyjście wieczorem na, do Rybki, wspaniałej naszej restauracji tutaj w mieście. Wieczorem z, no, no wieczorem, tak, z, y, będzie.
Wieczorem, tak? Dobrze, myślę, że znajdę trochę czasu na to.
Znajdziesz? Super, będzie Witek, będzie Handlarz, i Zuzia, wszyscy będą, więc chętnie skorzystasz.
Tak? O, to chętnie skorzystam z zaproszenia.
No i super, to się widzimy wieczorem, nie?
Dobra, to żegnaj, Adamie.
Żegnaj. A ty co, mszę jakąś tu robisz, czy, czy co?
Tak, przeprowadzam mszę próbną.
No. A to przepraszam, że prze- przerwałem, to proszę dalej się modlić tam.
Nic nie szkodzi.
Z Panem Bogiem, z Panem Bogiem.
Po udanych odwiedzinach u Żuka, nasz kochany youtuber postanawia zaprosić tajemniczego handlarza oraz przy okazji zjeść ze smakiem jego kebaba, znanego dobrze na skalę światową. Jednak po drodze Adek słyszy dziwne rozmowy dochodzące z pałacu prezydenckiego i postanawia podsłuchać, o czym tak rozmawiają.
Ale bym se kebaba zjadł, chyba właśnie dobrze, że idę do tego handlarza. A Fiat, coś tam się dzieje, coś widziałem, co, coś... Może, ej, co tu się dzieje? Ja nie znam tych tutaj ochroniarzy, co, co tu się dzieje?
Pana syn niebawem przyjdzie i pana zniszczy.
Posłucham ich.
Musi pan być gotowy.
Mam już z tego po dziurki w nosie.
Panie prezydencie?
No kurde, ale akcja. Dobra, ja lepiej to po prostu pójdę i zignoruję, Jezu, co tam się dzieje. O mój Boże. Dobra, lecimy dalej.
Mimo dziwnej rozmowy, Adam kontynuuje swoją misję i idzie zaprosić swojego przyjaciela handlarza.
Już czuję z dal, z dala ten zapach kebaba i... Oje, co tam robi krzesło na górze? Dobra, nie interesujmy się tym. Może ktoś miał jakieś plany, nie wiadomo, po prostu idźmy tutaj. Siema! Halo!
Witaj, towarzyszu.
O, o kurde.
Co sobie życzysz?
Ja sobie życzę e, ten, e, średniego, e, średniego kebaba, mieszany, mieszany. Tak?
Robi się.
Robi się, no i super. Słuchaj, ogólnie jest sprawa jeszcze, jak rób tego kebaba w trakcie, nie? Jakby, rób tego kebaba! E, słuchaj, czy byś chciał wyjść y, z kolegami i koleżanką <laughs> na tego, na, e, do restauracji y, tej, no wiesz, no tutaj mamy tą rybkę przecież, no to za dużo tu restauracji nie mamy, to wieczorem dzisiaj.
Piwo?
O tak, będzie.
Piwo?
Tak.
Kusisz mnie. Niech będzie.
O, no i o to chodzi, o i o to chodzi. Ale ty weź mi daj tego kebaba kiedyś.
Nie jest skończony jeszcze.
O, dzięki wielkie. Wiesz co, ej, ja później zapłacę, tak? Ja p- później, dogadamy się kiedy indziej, nie?
Masz czas do jutra.
Okej, dzięki. To cześć.
Po drodze przed udaniem się do ostatniego gościa, nasz bohater idzie na małe zakupy do sklepu Pszczółka, aby wykupić mu potrzebne na samotne i depresyjne wieczory rzeczy.
Czas iść do mojego ulubionego sklepu, czyli Pszczółka. No w sumie ulubionego, bo innego tu też nie ma. Ale i tak uwielbiam ten sklep. Dobra, jeszcze zjem tego kebaba w sumie. Bo nie chcę jeść zimnego ani zepsutego. No dobra. Co by tu kupić? Grube Malborasy? No biorę, biorę. Nie wiem kiedy będę, ale no zobaczymy. Pewnie uż- zużyję. Teraz tutaj, nie, spożywcze, w sumie po co ja patrzę na spożywcze, jak my idziemy na, do restauracji, więc po co mi ten ser na przykład? No dobra, wezmę Gilgierasa, bo tani, a może się przyda, chociaż nie wiem. <laughs> Paleciaki, no, y, uwielbiam te pluszanki, ale mm, nie, nie mam na tyle palet, żeby sobie wymienić na, na, tak, na jakiegokolwiek, chociaż ten jest fajny na przykład. No dobra, lecimy dalej po prostu tutaj. O, wezmę sobie kaczuszkę zamiast paleciaka. Myślę, że to rozsądna ten... Rozsądny wybór. O. Dzień dobry!
O, dzień dobry, panie Adamie! Nie zauważyłam pana!
O, dzień dobry. Ja tutaj ma- z zakupami. Tutaj proszę bardzo, kaczuszka.
U, kaczuszka, kaczuszka, dobrze. Kilka rasika lubię sobie położyć czasem.
Gilgierasa. O, <laughs> i tutaj Malborasik.
Albo rasiki.
No tak, zgadza się.
O, też parę dziesięć lat bez akcyzy. Dobrze.
<laughs> Poproszę jeszcze tutaj właśnie płytę.
Coś jeszcze dla pana?
Jeszcze płytę tutaj Young Maga Pustynia.
O, jak mogę? U, moja ulubiona ze wszystkich. Słucham codziennie z mężem.
O, no to widzi pani? A, no to bardzo fajnie, no.
E, dobrze, to będzie jakieś tysiąc pięćset siedemdziesiąt atcoinów.
E, Dobrze, już tutaj daję. Proszę bardzo, z nadwyżką nawet napiwek będzie.
O, dziękuję, dziękuję. Ja też kupić Malborasiki. Tylko ostrzegam, że jeśli pan wypali całą paczkę naraz, to może trochę dupa pies przy sraniu.
A, rozumiem, rozumiem. Dziękuję za uwagę, informację.
Jasne, nie ma problemu, do widzenia, panie Adamie.
Do widzenia, miłego dnia. Jaka bardzo miła obsługa. Jeszcze ostrzega mnie przed Malborasami. Dobra, nie gadajmy o tym, po prostu chodźmy do Witka.
Tak oto Adam dotarł do ostatniego gościa, którym był jego dobry, niezastąpiony przyjaciel Witold Szary, bez którego żadna impreza by się nie odbyła.
Czas jeszcze po Witka iść. Zobaczymy, co, co, co on tutaj robi. Halo? Pu- Pukam, puk, puk. Ktoś tu jest? O mój Boże, a ty co w takim kos...
Witam, witam.
Jezu, w, ko... w kostiumie, co ty tu... że- Jezu, co ty tu robisz? O, co?
No, witam pana Adka.
W sumie co ja się spodziewam po tym, że ty robisz takie, że dobra, mm, chcesz y, iść y, z nami tutaj do restauracji dzisiaj wieczorem z Zuzią, z handlarzem i y, tym, y, Żukiem.
Na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Mogę nawet tutaj wziąć jeszcze tutaj zapas, nie? To, to będzie jeszcze lepiej, nie?
Boże. O, myślę, że wspaniały pomysł. Wspaniały pomysł. To myślę, że... Co, od razu idziemy, nie? Bo w sumie co, za chwilę już wieczór pewnie się zrobi czy coś.
No pewnie.
No dobra, to chodź, idziemy.
Dobra, dobra, idziemy.
Idealnie po zaproszeniu wszystkich gości dobiła godzina kolacji, więc Adam i Witek postanowili razem się udać do knajpy i zaczekać tam na resztę znajomych.
Dobra, Witek, chodź, bo może już są.
Dobra, dobra.
Dotarliśmy już właśnie. Teraz pytanie. Zamknij tylko drzwi za sobą, nie? Bo kultura.
Dobrze, dobrze, tak.
Dobry dzień. Dobry, dzień dobry.
Witam, witam.
Dobra, chodź. Tutaj zajmiemy może stoliki na zewnątrz. O właśnie, może ten tutaj. Ciekawy jest. To zaraz sobie też siądnij, przycupnij. I teraz co, czekamy na nich? Bo chyba nikogo nie, nie ma, z tego co widzę.
No nie widzę, nie widzę.
Dzień dobry, szczęść Boże.
A ja... Dobra, jednak się myliłem, jednak ktoś jest.
Dobra, no.
Jednak ktoś jest, dobra.
A myśleliście, że mnie nie ma?
<laughs> No.
Ja sobie po prostu drzemałem pod stołem.
A, trzeba... Pod stołem, o kurde, to tak też można, nie? I właśnie, właśnie miałem się pytać, co panu ksiądz tu robi, ale no już chyba wszystko jasne.
Siema!
O, wy też przyszliście, no cześć.
O, witam, witam.
Szczęść Boże.
No, o mój Boże, już wszyscy są.
Taka jest prawda, taka jest prawda.
Ty, no i pięknie. No i dobra, chwila, bo ke- kelner, trzeba przy, przyzwać tego ke- kelnera, czy on... A nie, dobra, idzie, dobra.
Powinien zaraz przyjść.
Idzie.
O, dobra. Dzień dobry.
A.
Teraz tak, y, kto co bierze? Tak.
Ja pierniki z musztardą poproszę.
Okej, dobra, to ja wezmę y, tego, może pieczonego łososia z winkiem. Y, oczywiście z wysokiej półki, jak z, naj, z najwyższej nawet.
Ja wezmę to, to samo co Adam.
A.
Wtedy. Też łososia z winem.
A wy co?
Ja jeden Leszek free.
<laughs> No.
Uff.
Ja to samo co kolega.
Aha.
Dobrze. No, dziękujemy bardzo. No, no i dobra.
Dziękujemy.
Ogólnie słuchajcie tego, słuchajcie, taka, taka akcja, taka akcja, nie? Idę sobie, i, idę sobie do tego, do, po handlarza, nie?
O, coś jest.
I nagle y, widzę główny budynek, nie?
Mhm.
Główny budynek i tam w środku, w środku byli y, ten prezydent i jacyś nieznajomi mi ludzie. I oni, oni coś tam grozili prezydentowi i ja nie wiem, o co chodzi. Po prostu masakra, masakra. Ja jakby, nie wiem.
Kurde.
Kurde, gruba, sk- gruba sprawa.
No gruba sprawa, nie? Jakby on, nie wiem, no nie wiem, prezydent wyglądał na podpitego trochę i w sumie mówi jak podpity, <laughs> i więc no nie wiem, co o tym myśleć.
Mocne.
Po prostu stwierdziłem, że to zignoruję, a nie wiem, czy dobrze zrobiłem w sumie.
No kurde, no tutaj to bym powiedział, że to nie tak dobrze, nie?
Miejmy nadzieję, że nic złego z tego nie wyniknie.
Nie. Nie, no gdzie? Coś złego z takiego czegoś ma wyniknąć? No co ty? W życiu. Na pewno nic się nie stanie. Chyba sobie żartujesz. <laughs> No, a ogólnie, Jezu, jeszcze w tej pszczółce to, nie wiem, chyba zmieni kasjera, nie? Tak trochę, to jak byłem, to słuchajcie tego, nie? Jezu, z- nie wiem, jakiś głos dziwny ten. Ale ogólnie, szczerze, mega y, miły pan, miły pan, powiem, że faktycznie, kurde, szybko poszło, normalnie rozmowa biegła, nie no, o- ogólnie fajna jest pszczółka, mega fajna.
No, no to jest osiedlowy sklep, nie? Tu zawsze miejsce jest, nie?
No.
O, powiedziałbym nawet bardziej, że miejski.
No.
No, taka prawda, taka prawda.
<laughs> O, pan kelner.
Taka jest prawda.
O, dziękuję bardzo za mój trunek, o tutaj, o, i dziękuję, o tak, tego mi było e, trzeba, tego mi było trzeba.
Dzięki, dzięki. Dziękuję bardzo. Leszek Free, to chyba nie dla mnie.
Ej, panie kelnerze, a dobra, a dobra, pan nie idzie, dobra. <laughs> Myślałem, że pan już idzie.
Dziękuję.
Ej, panie kelnerze, panie kelnerze, można puścić banger jakiś?
Chyba nie dla mnie był Leszek Free. Tak?
Jak to nie? A ja mam płytę, niech pan zobaczy, tutaj piękna, niech, mo, mo, niech pan puści, naprawdę, o, opłaca się. Z góry dziękuję.
Dawaj.
Z góry dziękuję. No i co, no i zdrówko, o, zdrówko wtedy, nie?
O.
O, no i tak, no i tego mi trzeba było.
Bez smaku jakiś ten Leszek Free.
O, i teraz, naprawdę. I jest mu nuta jeszcze, no i let's go, jednak się p- posłuchał, po- no i bardzo dobrze.
No.
I o to chodzi. I tak można ten.
Atmosfera jest.
No. <laughs> Widzę, że...
Witku, a cóż też przyniósł ze sobą?
Uuu, jest moc, jest moc. <laughs>
Tak mijało spotkanie towarzyskie Adka Legowskiego. Gdy wszyscy goście opuścili lokal, a Klocek Lego zdążył już wrócić do domu, zdecydował wypalić parę Malborasów i udać się wykończony po ciężkim dniu do łóżka. Nie wiedział jednak, co czeka go następnego ranka.
O, jak to była ciężka noc po tym trunkach, to w ogóle, o mój Boże, taki byłem nawalony, ale dobra. Czas zejść na dół i... Nie, może telewizję odpalę, może coś ciekawego.
Dzień dobry, drodzy Państwo, w dzisiejszym wydaniu wiadomości chciałbym ogłosić, że sławny streamer Gruby niestety został znaleziony w swoim apartamencie martwy.
Co?
Nie wiemy, co było przyczyną jego śmierci, jednak możemy podejrzewać, że było to e, zielona substancja, którą dodał do makaronów. E, Teraz śledczy badają, co było w tej substancji. E, O, i dostałem komunikat o innym wydarzeniu, trochę mniej ważnym, mianowicie o śmierci prezydenta. Nie wiem,
Co?